Cześć wszystkim, z tej strony Wia i witam w kolejnym odcinku magnetycznego wędkowania. Fu! Jednak jesteśmy w dość creepy miejscu. Na moim kanale Telegram ktoś podesłał mi taki oto filmik. A wam jak się podoba? Spójrzcie. Mocne, co? Wygląda na to, że to wydarzyło się właśnie tutaj. Widzieliście? Stamtąd samochód wyleciał i wpadł prosto do jeziora. Policyjny cholera wóz. I spójrzcie na to zdjęcie, na ten zrzut ekranu. O! Widzieliście? Tam nie ma policjanta, tylko jakiś zombie, albo duch, albo potwór. Krótko mówiąc, to wszystko jest creepy i bardzo straszne. Tak naprawdę dzisiaj chcę sam tutaj zająć się magnetycznym połowem i chcę zobaczyć, co znajduje się w tym miejscu. I wygląda na to, że trafiłem magnesem tam, gdzie trzeba. Zaczepiłem się, mam nadzieję, o ten właśnie policyjny samochód. Pierwsze znalezisko i od razu takie ciężkie. Spójrzcie na bąbelki. Ciągnie się prosto do góry. O, tak. Coś tam było widać. Wow, niesamowite, chłopaki. Mówiłem, że tam jest coś ciężkiego, dużego i czarnego. Coś czarnego się stamtąd wydobywa. Poczekaj, co to jest? Niesamowite, chłopaki. To przecież drzwi policyjne. Drzwi do cholery od radiowozu. No proszę, ale znalezisko. A dlaczego ona jest zielona w środku? Zielona maź. Zielony popiół? Czy co to jest? Dobra, to nieważne. Słuchajcie, wygląda na to, że to wszystko prawda i naprawdę radiowóz wpadł tutaj do wody, no i nieźle go rozerwało na kawałki. Skoro te drzwi są osobno. I czy naprawdę to zdjęcie z tym duchem albo zombie też jest prawdziwe? Miejsce ogólnie jest straszne. Rzućmy dalej magnes, żeby zobaczyć, co jeszcze jest w tym miejscu. Dobrze, że tak dokładnie tam trafiliśmy, prawda, chłopaki? Poczekaj chwilę. Znowu zaczep. Krótko mówiąc, wygląda na to, że naprawdę leży tam cały radiowóz policyjny. Teraz musimy być bardzo ostrożni, żeby wydobyć to znalezisko. Patrz, co to jest? Co to? Niesamowite. Oto to. Co to takiego? Chłopaki? Co tam wystaje? Jakaś czapka? Czy co to jest? Poczekaj. Chłopaki, co wy robicie? To szkielet. Cholerny szkielet. Cholera, to nie jest zwykły szkielet. To szkielet policjanta. O Boże, o Boże, o Boże. Chłopaki, czemu do diabła nie ma nóg? Coś... Wygląda na to, że prowadził ten radiowóz. Niesamowite. Chłopaki, poczekajcie, on ma przy sobie radiostację. Ona nie działa. Dobra. A tutaj ma kamerę nasobną.
To znaczy, że to urządzenie nagrywało całe zdarzenie. Niesamowite. Chłopaki, pozwólcie, że spróbuję teraz podłączyć się do tej kamery nasobnej i zobaczyć, co zostało na niej nagrane. W ten sposób dowiemy się, co się stało. Podłączamy ten kabel tutaj, a drugi koniec do laptopa. Wygląda na to, że wszystko powinno działać. Zamigała na zielono. To znaczy, że możemy się do niej podłączyć i odtworzyć ostatni plik wideo. Zaczynamy.
AE4, baza, odbiór.
Wideo z perspektywy pierwszej osoby. Z perspektywy policjanta. Jest w samochodzie.
Nie wszystko w porządku, wiozę podejrzanego. Wszystko pod kontrolą.
Tak, dzieje się coś dziwnego. On kogoś przewozi. Więźnia?
Przerwałem ich rytuał. Nic nie osiągniecie.
Co to był za zielony błysk? Co to znaczy?
Co się dzieje?
Wszystko się zatrzęsło i wideo się przerwało. Co do cholery. O nie! Patrzcie, kamera miga na czerwono. To znaczy, że się rozładowała i nie zobaczyliśmy całego nagrania. Dobra, słuchajcie, zróbmy tak. Podłączę teraz kamerę do ładowania, niech się trochę naładuje. I na końcu filmu będziemy mogli zobaczyć cały ten fragment w całości. I będziemy mogli się dowiedzieć, co się stało z tym policyjnym samochodem i dlaczego wpadł tutaj pod wodę. Chłopaki, zdobądźmy 7000 lajków. Dajcie lajka już teraz, a ja będę kontynuował łowienie na magnes. Wierzę w was i wiem, że dacie radę. W tym czasie będę dalej łowił na magnes. Ale szczerze mówiąc, teraz robić to jest o wiele straszniej i bardziej przerażająco. Pobyt tutaj stał się teraz o wiele bardziej przerażający. Ale dla moich subskrybentów będę kontynuował magnetyczne wędkowanie. Zobaczmy, co tym razem uda mi się wyciągnąć z tego miejsca. Poczekaj chwilę. Mam naprawdę świetne zaczepienie. Przyjaciele, co to jest? Co to tam jest w wodzie? I co to za dźwięk? Sygnał policyjnej syreny pod wodą? Co za dziwactwo, chłopaki. Jak to możliwe? Czekaj, wyciągnijmy to. O, jest. Cholera. A, co to? To naprawdę policyjny kogut, chłopaki. Wszystko znowu się zgadza. Kolejne znalezisko, które jest powiązane z całą tą historią. Tak, cholera, wygląda na to, że ją też nieźle przetrzepało, tak jak cały ten samochód. Patrzcie, ten kogut policyjny chyba był gdzieś tutaj albo tutaj. To są tylne drzwi, prawda? Czyli policyjne? I wychodzi na to, że nasz bohater policjant siedział nie tutaj, tylko też z przodu. Czyli uderzenie było bardzo mocne i poważne. Szczerze mówiąc, na razie nie mogę zrozumieć, jak to wszystko się łączy. Co dokładnie tutaj się wydarzyło.
To wszystko jest jakieś bardzo upiorne i niezrozumiałe. Przypomina jakąś upiorną atmosferę. Coś niepokojącego albo strasznego. Za każdym razem, gdy znajduję takie przerażające rzeczy, mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Krótko mówiąc, jak zwykle, jeśli zauważycie coś niepokojącego albo coś dziwnego na tym filmie, czego ja nie zauważyłem, napiszcie o tym w komentarzach. Cholera. Sierioża pewnie by teraz podpowiedział. Sierioża znów wpadł w kłopoty, chłopaki. Z tego co zrozumiałem, to znowu ma to związek z jakąś mistyką. Zaraz opowiem, co się z nim stało. On, krótko mówiąc, gdzieś się wybrał i przestał się odzywać. Wszystko, co mam, to jego współrzędne i tyle. O, czuję się naprawdę lekko. Krótko mówiąc, martwię się o niego. Jeśli go nie znajdziemy, nadal będę kręcił filmy sam. Dajcie znać w komentarzach, czy warto szukać Siergieja, czy zostawić go, żeby gdzieś dogorywał. O, a co ja tu mam? Co? Co? Ale dziwna rzecz. Ludzie, to jest woreczek strunowy. Do takich zwykle wkłada się dowody. I tutaj swoją drogą jest napisane evidence, co po angielsku znaczy dowód. O, a na tej części magnesu mam naboje. To są naboje 9 mm, ludzie. Zobaczcie, i tutaj swoją drogą, na drzwiach samochodu, które wyciągnęliśmy na samym początku, te same otwory też są po kulach. Wygląda na to, że tutaj była niezła strzelanina i tych nabojów znaleźliśmy naprawdę dużo. Niesamowite. To wszystko jest jakieś dziwne i bardzo przerażające. Nie wiadomo, czy to była strzelanina, czy jakaś mistyka. Wiecie, jeśli kiedykolwiek znajdziecie coś podobnego, na czym będą napisane dowody, albo coś takiego, pod żadnym pozorem nie wolno tego otwierać. To jest niezgodne z prawem. Ale, chłopaki, zobaczcie, co tutaj znajdujemy. To jest prawdziwe śledztwo. I dla moich subskrybentów muszę to otworzyć, żeby dowiedzieć się, co jest w środku. To przecież dowód, a ja prowadzę śledztwo, więc muszę to rozpakować ostrożnie. Niesamowite. Spójrzcie tylko, co to jest. Przecież wam mówiłem. To wszystko jest związane z mistyką, duchami i przerażającymi stworami. Tutaj jest przedstawiony czaszka albo śmierć, albo nie wiem, jakaś inna makabra. I to wygląda jak książka. Rozpakujmy ją. Niesamowite, chłopaki. Jakieś cholerne hieroglify, symbole, czaszki. A co to za diabeł? Co to za śmierdzące stworzenie? Niesamowite. I tutaj jest jeszcze więcej takich symboli. Książka wydaje się bardzo dziwna i sekciarska. Zawiera przerażające, straszne ilustracje. Ludzie, jeśli macie pomysły, jak to wszystko się łączy i co to za okropieństwo jest tutaj narysowane, w takiej właśnie okładce, do diabła, napiszcie. I ludzie, chcę przypomnieć, że tutaj było napisane dowód.
I być może tę książkę, jako dowód, jako potwierdzenie jakiegoś przestępstwa, zabrał ze sobą właśnie ten policjant. I gdzieś ją wiózł. I być może to właśnie ta książka była przyczyną wypadku. Rzućmy dalej magnes, żeby to wyjaśnić. Przerażające znalezisko, ale trzeba kontynuować magnetyczne wędkowanie. W końcu szukamy policyjnego samochodu. Tak, mam przeczucie, że dziś możemy wyciągnąć prawdziwy policyjny samochód spod wody. A propos samochodów, zauważyliście, że na kanale Życie Wia jest coraz mniej treści motoryzacyjnych? Chodzi o to, że założyłem nowy kanał, który nazywa się Rżawy Alians. I proszę, kliknijcie w link w opisie, zasubskrybujcie i obejrzyjcie film, jak wydałem 20 milionów rubli na swój nowy garaż. Ten ekskluzywny film jest dostępny tylko tutaj. Kliknijcie link w opisie, aby go obejrzeć. Tym razem nic nie złapałem, tylko jakieś dziwactwo. Rzucajmy dalej. Wiecie, chłopaki, że podczas łowienia na magnes wyciągnąłem już mnóstwo różnych fajnych, ale też dziwnych i strasznych rzeczy. Moi subskrybenci to wiedzą. Jeśli jesteście tu pierwszy raz lub oglądacie bez subskrypcji, naprawcie to od razu. Nazywam się Wia i robię dla was najlepsze łowienie na magnes. A teraz coś zaczepiłem. Czuję, że coś idzie, ale jeszcze nie mogę zrozumieć, co to jest. Nie jest bardzo ciężkie, ale ma swoją wagę. A o, patrzcie, chłopaki. No, jakaś... Co? Niesamowite, chłopaki. To jakaś część od policyjnego auta. Na pewno to jest od policyjnego auta. Bo mają taki sam kolor. To specjalne oznaczenie dla policyjnych samochodów. Żeby nie zdejmowali z nich części i nie kradli, żeby nie zakładali ich do innych samochodów. Coś mi wyleciało z głowy. To jest... Jaka to część? Ona służy do uruchamiania silnika. Wyobraźcie sobie. Wyleciało mi z głowy. Zapomniałem, jak się nazywa. Napiszcie w komentarzach. Tutaj się ją wkłada, robi drrr i silnik się uruchamia. Ciekawe, jaki to był samochód. Na razie brak pomysłu. Oto rozrusznik drzwi i kogut tego auta. Możecie napisać w komentarzach, jak myślicie, co to był za samochód? Kurczę, ale odkąd wyciągnęliśmy tego szkieleta, nie opuszcza mnie uczucie, że ktoś mnie obserwuje. Jakieś nadprzyrodzone obecność, chłopaki. Dlatego jeśli zauważycie coś, czego ja nie widzę, koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. Wasze komentarze bardzo, bardzo mi pomagają. A teraz kontynuujemy magnetyczne wędkowanie, bo coś tutaj ewidentnie było nieczyste, ale o przyczynach na razie nie będę się wypowiadał. Widzicie, gdzie rzuciłem magnes? Tam, skąd idą bąbelki. Na dnie na pewno jest ten policyjny samochód. Dokładnie namierzyłem pozycję. Tak mniej więcej brzmiała rozmowa, jeśli nagranie jest autentyczne, a wygląda na to, że jest.
I swoją drogą to, co zostało nagrane na tej kamerze nasobnej, da nam wszystkie odpowiedzi, ponieważ nagrało ono wideo, ostatnie co zobaczył ten policjant. I dlatego, jeśli wciąż oglądacie, zostawcie lajka, to bardzo ważne. I w tym właśnie filmie poznamy wszystkie tajemnice. Co się właściwie stało i kto za to odpowiada? A tak przy okazji czuję coś na magnesie. No, coś takiego niezbyt ciężkiego. O, coś czarnego się pojawia. Tak, o, niesamowite chłopaki, wiem co to jest. To jest tajna policyjna radiostacja. Takie radiostacje używają tylko policjanci i służby wojskowe, a oni używają jakiegoś specjalnego parametru szyfrowania. Albo coś takiego. Niesamowite. Jeśli ona działa, jeśli uda się ją ustawić, może też uda nam się poznać jakieś tajemnice albo coś takiego. Odbiór.
Odbiór.
Co? Co? Sygnał pochodził jakby z tej stacji, z tego radia, które było na tym czarnym szkielecie.
Odbiór, odbiór. Słychać mnie? Odbiór.
Tak, tak, słyszę. Kto mówi?
Nieważne. Zaprzestań magnetycznego wędkowania.
A jeśli nie przestanę uprawiać magnetycznego wędkowania, to co?
Bardzo tego pożałujesz. Bardzo pożałujesz.
Nie, nie, proszę, odbiór. Nie, nie, sygnał zniknął. Odbiór, odbiór. Cholera, co to wszystko było, chłopaki? W jakiś sposób za pomocą tej radiostacji wywołałem sygnał właśnie na tym radiu. I ktoś do mnie mówił. A głos był jakiś przerażający i nie z tego świata. Cholera. Może powinienem z tym skończyć, bo to robi się naprawdę niebezpieczne? Nie, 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 musimy kontynuować. Kamera jeszcze się nie naładowała, a ja nie zebrałem jeszcze wystarczająco dowodów dla moich subskrybentów. Trzeba kontynuować, trzeba kontynuować. Więc tutaj na pewno za wcześnie, żeby się zatrzymywać. Kontynuujmy rzucanie magnesów w to samo miejsce, bo jestem pewien... Tak, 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 patrzcie, dopiero co rzuciłem i od razu zaczepiło. Chyba naprawdę coś zahaczam. Co to znowu za magia? Chyba mówiłem wam już, że czuję jakąś obecność. Na 100%. Ale już dokładnie wiem, gdzie zatonął ten radiowóz policyjny. Za każdym razem. I teraz ciągnie się jakaś solidna zdobycz. Naprawdę duże napięcie. Ciężka. Tam coś białego, chłopaki. No tak. Niesamowite. Zobaczcie, to kolejna część policyjnego samochodu. Tutaj jest napisane 911 i zobaczcie, jest dokładnie w tych samych kolorach. I o kurcze, a co to jest? A co to jest na magnesie?
Jeszcze naboje. Jeszcze naboje 9 mm. Wygląda na to, że jest ich tam bardzo dużo. To są policyjne naboje, ale używają ich też różni gangsterzy. I tutaj też. Zobaczcie tutaj, tutaj są te wszystkie otwory. Wygląda na to, że zrobił je nabój 9 mm. Wygląda na to, że zanim ten samochód trafił pod wodę, ktoś porządnie go podziurawił. Tra ta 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 ta, właśnie tymi nabojami. Dobra, rzucajmy dalej. Znajdujemy coraz więcej dowodów na to, że to rzeczywiście radiowóz, ale co mają z tym wspólnego te wszystkie mistyczne rzeczy, zombie i duchy? To dziwne. Dobra, żeby się tego dowiedzieć, musimy dalej rzucać magnes. Nie widzę innej odpowiedzi, chłopaki. No dobrze, to samo miejsce, hop i tak, znowu coś się zaczepiło. Tak, chłopaki, na dnie na pewno jest samochód, naprawdę to czuję. I może warto byłoby przyjechać tu już z akwalungiem. Co myślicie? Jeśli zbierzemy 10 tysięcy lajków pod tym filmem, to koniecznie sprawdzimy, co tam jest na dnie przy pomocy akwalungu. A teraz... A co to jest? Co to takiego, chłopaki? Widzieliście kiedyś coś takiego? Co za masakra, ja pierniczę. To jakaś ręka. Ręka jakiegoś zombie z kajdankami. Boję się, chłopaki. Co to za masakra? Spójrzcie tylko na to. To przecież nie jest ręka policjanta. Po pierwsze, bo on ma jedną rękę i drugą rękę. Kurczę, i one w ogóle nie są do siebie podobne. Chłopaki, one są różne. Zobaczcie, tato szkielet, a tato zombie i do cholery, czemu ta ręka się nie rozłożyła? Napiszcie komentarze, wasze pomysły, wasze opinie. Na razie nic nie rozumiem, chociaż chłopaki, zaczynam coś rozumieć. Możliwe, że to ręka tego, kogo aresztował właśnie ten policjant. I przewoził go z tyłu, no, na tylnym siedzeniu. Zazwyczaj tam ich przewożą. I możliwe, że ta właśnie ręka, to właśnie zombie, są jakoś powiązane ze zdjęciem, które pokazywał na początku tego filmu. I jakoś są powiązane z tą mistyczną, przerażającą książką. Możliwe, że ta ręka i ta przerażająca książka mają jednego właściciela. A policjant go złapał i skuł, żeby ukarać za jego mistyczne, przerażające czyny. Po co ja to zrobiłem? Teraz ta ręka jest do mnie przykuta. Ale ze mnie idiota. Może on ma klucz? Hej, panie policjancie, przepraszam. O, a tak przy okazji, kamera. Chłopaki, musimy zebrać 7000 lajków, by zobaczyć, co jest na niej nagrane. Dawajcie lajki już teraz. W tym filmie pokażę wam, co nagrano na tej kamerze. Dobra, rzucajmy magnes dalej i dowiemy się wszystkich tajemnic, bo to już przekracza wszelkie granice. To jedno z moich najbardziej przerażających znalezisk.
Obecnie trudniej jest łowić ryby z użyciem magnesów. Ale nauczyłem się lokalizacji, gdzie znajduje się zatopiony radiowóz. Dlatego i tak wydobędę dla was wszystkie znaleziska, mimo że do mojej twarzy wyciąga się pieprzona ręka zombie. Tak, teraz jakby coś lekkiego zahaczyłem albo nic nie złapałem. Mój magnes jest bardzo lekki. Czuć, jakby był pusty, chociaż coś żółtego mignęło. Oho, to odznaka policyjna, chyba szeryfa albo coś takiego. Oni zazwyczaj noszą to tutaj, na piersi. Coś w stylu: jestem oficerem Sławikiem. Aresztuję was albo tego cholernego zombie. Nie, chyba jednak to oficer Sławik. Oficer Wia nie brzmi zbyt oficjalnie. Pewnie tutaj ją nosił. Jemu to bardziej pasuje. Masz rację, już jej nie potrzebuję. Cholera, jak uwolnić się od tej ręki? Oby na nagraniu było napisane, gdzie jest klucz. Bo teraz trzeba dalej rzucać magnes, żeby jeszcze zobaczyć, co tam jest pod wodą. To jest bardzo przerażające. Chcę szybko odkryć sekrety i jak najszybciej się stąd wyrwać. Bo tutaj wszystko jest wyraźnie przesiąknięte jakąś mistyką, czymś strasznym, duchami, zombiem. To wszystko jest powiązane z policyjnym radiowozem. Czuję, że coś zahaczyłem. Co prawda nie jest to zbyt duże, ale te bąbelki świadczą o tym, że coś tam pod wodą na pewno jest. Więc trzeba ciągnąć bardzo ostrożnie. O, tam widać coś czerwonego, białego i niebieskiego. Czyżby to flaga Francji? Nie. Oj, coś się oderwało. To przecież część, zapasowa część od policyjnego auta. Tak, zobaczcie, ma takie same kolory, dokładnie takie same. Słyszałem, że policyjne części maluje się specjalnie w ten sposób, żeby ich nie kradli. Ale znaleźliśmy dużo części zamiennych. To kolejny dowód na to, że naprawdę było tu policyjne auto i teraz gdzieś jest pod wodą. A tak przy okazji, kto wie, jak to się nazywa? Ciągle zapominam, serio. Starter sobie przypomniałem, ale tego nie pamiętam. Rozdzielacz czy jak to tam? Napiszcie w komentarzach, kto się zna. Dobra, chyba kamera już się naładowała i możemy zobaczyć, co jest w środku. Mam nadzieję, że na tym nagraniu będzie jakaś informacja. Jak mogę się pozbyć ręki zombie przy kajdankach? Dobra. Tak, kamera miga na zielono, czyli wszystko w porządku. Odtwarzamy ten sam ostatni plik.
AE 4 baza odbiór.
Obserwujemy także scenę z perspektywy policjanta.
Nic wam się nie uda.
Z tyłu dochodzą jakieś dziwne dźwięki. Wygląda na to, że wydał je właściciel tej ręki.
Powstrzymałem ich rytuał.
Znowu, znowu ten zielony błysk. Co to znaczy?
Co się dzieje?
Policjant stracił kontrolę nad autem. To musiała być magia, czary.
Cholera. Przez to, że policjant stracił panowanie, wpadli tutaj do wody. Niesamowite. Tak. I teraz wszystko się zgadza, przyjaciele. Wszystko się zgadza. Tam naprawdę był prawdziwy radiowóz policyjny. Znaleźliśmy mnóstwo części od niego i on na pewno wpadł pod wodę. W momencie transportu więźnia był on przypięty właśnie do tych kajdanek. Miał skute ręce, tak jak ja teraz, a przewoził go właśnie ten policjant. To prawdziwy policjant wyposażony od stóp do głów w radiostację i cały pozostały sprzęt. Ale ten właśnie więzień miał przy sobie jakąś straszną księgę śmierci, czy jak to nazwać, nawet nie wiem. Użył zaklęć z tej księgi i wywołał właśnie ten zielony błysk. Dlaczego jestem tego pewien? Bo odpowiedź mieliśmy już na samym początku tego filmu. Cały tylny rząd pokryty jest jakąś zieloną mazią, jakimiś dziwnymi zielonymi plamami. I to na pewno zostało spowodowane właśnie tym zaklęciem. No i to, że szkielet całkowicie się rozłożył, oznacza tylko, że na niego też zostało rzucone jakieś zaklęcie. I dlatego oficer policji stracił panowanie. A ten się nie rozłożył, bo to właśnie on jest czarownikiem. On jest zaklinaczem. Ale sądząc po wszystkim, obaj nie mieli lekko. Na nagraniu niestety nie było informacji o tym, gdzie znajduje się klucz do kajdanek. Dlatego muszę jeszcze coś z tym zrobić. Ale nie znaleźliśmy całego radiowozu pod wodą. On na pewno znajduje się gdzieś tam na dnie. Dlatego jeśli zbierzemy 10 tysięcy lajków pod tym filmem, to na pewno nagram dla was kontynuację tego odcinka. No i piszcie w komentarzach, czy szukać Sierioże, czy go przywrócić, czy może pozbyć się go na zawsze. Dobra. Tak czy inaczej kliknijcie w ten filmik. Tutaj może być już kontynuacja, albo kolejny świetny film lub wideo, które na pewno przypadnie wam do gustu. Jest świetne, jest zabawne i może nawet jeszcze straszniejsze niż to. W każdym razie koniecznie kliknijcie na to wideo i subskrybujcie kanał.